Witam ponownie z tej strony FanCity, a to kolejny odcinek z gry Transport Fever dwa. Dziś przygotowałem dla Was eksperyment. Sprawdzimy sobie, który rodzaj transportu wybiorą mieszkańcy mapy. Czy będzie to kolej, a może transport konny, który będzie prowadził do drugiego miasta, Bebington. Sprawdzimy sobie to, czy rodzaj transportu ma tu jakiśkolwiek wpływ. Wiadomo, pociąg też nie jest zbyt szybki, ale no wiadomo, jednak będzie szybszy niż, e, niż taki transport tutaj konno, więc sobie to sprawdzimy. Zbudujemy sobie jakąś stację gdzieś tutaj w tym miejscu, żeby miała jak najlepiej tutaj zasięg domków mieszkalnych. No i obok gdzieś będzie sobie linia szła konna, która będzie sobie e, też łączyła kolejne miasto. Wy, moi drodzy, dajcie łapeczkę w górę oraz subskrybujcie kanał i piszcie swoje pomysły na eksperymenty, e, jeśli takie macie, co by tutaj można było w tej grze sprawdzić. Zbudujemy sobie zajezdnię drogową, gdzieś tutaj tak na obrzeżach tego miasta. Niech sobie tutaj stoi. Także to mamy już jedno z głowy. W sumie to tylko to jedno wystarczy. Ok, teraz zbudujemy sobie tutaj budynki, dworzec końcowy, taki naj, najtańszy, najmniejszy, z jednym torem. Gdzieś tutaj. O, idealnie w tym miejscu. Sprawdźmy, jak tam zasięg tutaj wygląda. No, prawie całe miasto ma, więc spoko. Damy tu jeszcze może jakąś linię też autobusową przy okazji, żeby sobie taka jeździła tutaj lokalna po tym, po tym mieście. No i gdzieś tutaj będzie linia kolejowa. Myślę nad tym miejscem tutaj. Nie będziemy musieli za bardzo nic burzyć. I też całe miasto będzie miało prawie zasięg, więc gdzieś tutaj może pod lekkim kątem w lewą stronę, żeby ten tor szedł sobie tak, wiecie, w miarę równolegle z tą drogą. Więc coś takiego sobie tutaj ogarniemy pod takim troszkę dzikim kątem. O, w ten sposób. No i dobrze, teraz musimy sobie to połączyć oczywiście torami, tory zwykłe, żadne jakieś tam ulepszenia, najzwyklejsze tory z zwykłej prędkości. Ok, tu sobie pojedziemy, idealnie to zrobiłem, tutaj pomiędzy tym polem a drogą, także super. I to bym tak chciał zrobić, żeby było, wiecie, jak w, w, w miarę jak najbliżej drogi, nie? Więc to pojedziemy sobie tutaj troszeczkę w tę stronę. Tutaj tak, żeby też ominąć, wow, tu mi się za chwilę będzie jakiś robił tunel, bez przesady. W miarę blisko drogi. Ominiemy sobie też ten lasek, chyba że damy sobie to już w ten sposób. No to tak bym chciał, żeby to jednak, wiecie, sobie szło, no tak jak ta, ta droga, nie? Czyli pojedziemy sobie tak. Prędkości raczej nie będziemy tutaj dużych osiągiwać, więc niech będzie coś takiego. No i git, mamy to już połączone. Tu sobie jeszcze zrobię na szybko jakąś, jakiś budynek, a dokładnie to zajezdnię kolejową. Na przykład gdzieś tutaj koło lasku sobie ją zrobimy w ten sposób, połączymy sobie ją tak, zwykłym, tutaj zwykłą zwrotnicą. Jeszcze możemy nawet zrobić tak chyba. No, gdyby ją troszkę oddalić, to w razie czego można by też to połączyć od razu z dwóch stron. To czasem się przydaje. Także mamy już tutaj jedną linię. Możemy sobie też od razu ją stworzyć, tą linię, bo jeszcze jej nie ma. Także jeden oraz dwa. Mamy już pierwszą linię i teraz zróbmy sobie kolejną. Linia numer, to będzie linia numer dwa. I tak, zaczniemy sobie od budowy przystanków. I teraz pytanie, jak je zrobić? Czy te przystanki robić tak samo, wiecie, naprzeciwko tego, tego dworca? Wtedy byłyby no, równe szanse, powiedzmy sobie, jeżeli chodzi o to, bo prawdopodobnie jest taki sam zasięg tego przystanku jak kolejowego. Także niech będzie naprzeciwko tej stacji, tak samo zrobimy sobie tutaj. Też tu może być problem, żeby to jakoś zawrócić, a to może dam, dam, damy sobie ją tutaj w tym miejscu. Dobra, więc coś takiego. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało tak po prostu. A później sobie jeszcze jakąś linię taką wewnętrzną możemy zrobić, żeby sprawdzić, czy coś się zmieni. Tu i tu. No a to będzie, że sobie jakoś tam konie zawiną, także nie ma problemu. Tutaj troszkę dalej, ale to chyba nie będzie miało dużego wpływu. Więc mamy dwie linie. Ja sobie teraz tak, gra na chwilę, a była już na pauzie. Zakupimy sobie pociągi, kup pojazd. I myślę, że no pojemność dwanaście, dwa wagoniki, niech sobie jadą. Też żeby ten pojazd nie był zbyt ciężki, bo widzicie, że tu mamy już średnio, więc pod górkę może być właśnie średnio, żeby to wjechało. I tu sobie kupimy jeszcze pojazdy diligence, o właśnie o to mi chodziło. Kupimy sobie ich, przypuśćmy, pięć, bo to dosyć daleka droga, może nawet siedem kupimy sobie. I na linię numer dwa. To już wyjechało, a pociąg już wyjechał, czy nie wyjechał? Chyba nie. Więc też sobie go już na linię wyślemy. No i moi drodzy, patrzymy, co tutaj się będzie działo. Czy w ogóle ktoś będzie na ten transport szedł, czy jednak nie za bardzo. Wiecie, że pani sobie bez problemu może przez tutaj przejść przez przystanek. W ogóle bardzo ładny jest ten przystanek. Niektóre miasta nawet teraz tak, takich nie mają. <laughs> No ciekawe. Okej, tu sobie już wyjechały dyliżanse eleganckie. Na razie pusto, jeszcze nikt nie czeka. Prawdopodobnie mm, jeszcze ludzie nawet nie wiedzą, że mają kolej, bo tu jeszcze nic nie przyjechało. E, więc to może być e, na plus dla tych dyliżansów, że będą sobie bardziej z tego ludzie korzystać. E, o, ale tu mamy już pierwszego pasażera. Prawdopodobnie został zabrany.
Tak. Przez pociąg, okej. Konno? Na razie nie. Kolejny pasażer sobie czeka na pociąg, nawet dwóch już. O, no to trochę więcej. Ale na dyliżanse również, moi drodzy. Zobaczcie, mamy tu już też jednego pasażera. No, o, mamy też chyba już dwóch było. Tak. Więc tutaj mamy szanse wyrównane. Widzę, że niektórzy sobie wolą, wiecie, po prostu konno, jeszcze boją się tych pociągów, co to jest, coś nagle powstało, jeździ po torach, dymi, paruje, co to może być? Jakaś dziwna maszyna. Na razie tutaj mamy jedną osobę i póki co nikt nie czeka ani na autobus, w sensie na autobus, no powiedzmy, że to jest autobus, <laughs> ani na dyliżans, ani na pociąg. No dobra, no zobaczcie, te konie tutaj bardzo się muszą męczyć. Mamy tutaj teren pod górę, więc tutaj akurat na, na plus dla pociągu, bo ten teren tutaj pociągowy jest bardziej taki płaski, więc ten pociąg też może troszkę szybciej jechać. Ale no zobaczymy, ile osób tutaj pociąg już sobie zabrał. Trzy osoby. Ok, a ile czeka na dyliżans? Trzy osoby. Także jeżeli chodzi o to miasto, no to jest równo. Widzę, że tu też jakieś fabryki powstawają. Także jeżeli chodzi o to miasto, no to jest równo. Szczególnie, że teraz wszystkie konie y, są w tym mieście i tutaj jest pusto. Można by jakąś tutaj te, tych pojazdów jeszcze kupić. Myślę, że to nie byłby problem. Z jakieś trzy pojazdy. Mam nadzieję, że teraz zaczną od tego przystanku, żeby tu już kogoś zabrali. Sprawdźmy, ile osób już sobie jedzie tutaj w dyliżansie. Jedna osoba, zero osób. Jedna osoba i jedna osoba. Także teraz obecnie jedą, jadą bodajże trzy osoby. Raz, dwa, trzy. Dobra. Trzy osoby, a w pociągu ile osób jedzie? Pięć osób. O, proszę bardzo. I nawet jeszcze jedna osoba już czeka. Także jednak ludzie bardziej tutaj korzystają ym, z linii kolejowej. O, w końcu sobie kogoś tutaj ten zabrał. Diligence. Cztery osoby pełny. Ile tutaj jeszcze osób czeka? Trzy. Więc było cztery, pięć, o, mamy znowu cztery, więc osiem osób, a na pociąg cztery. O, widzicie. Czyli jednak te dyliżanse. Czy ja mam taką opcję, żeby tutaj sprawdzić, e, jak wygląda, wiecie, ym, liczba pasażerów, ile, ile zabieramy i tak dalej. Mamy coś, coś takiego. Transport prywatny, transport publiczny. Aha, tak to, tak to jest rozwiązane. Co to jest to dziesięć i dwanaście? To jest y, ile osób korzysta z tego, z tego? W sensie liczba osób?
To na razie pociąg wygrywa. Bo tak mi się wydaje, że to jest to. Mieszkalne, wszystkie. Bington. No to jest prawdopodobnie to. Liczba, liczba osób, które tutaj się dostawają. No i zobaczcie. Przed chwilą wygrywał pociąg, a teraz y, mamy na dyliżans, ale chyba to się też za chwilę zmieni, bo tutaj sobie jedzie osób cztery. O, to w sumie nie tak dużo. Tu chyba mamy tu już siedem osób, no widzicie. Czyli zobaczcie, jednak te, jednak dyliżanse, jednak takie standardowe, zwykłe pojazdy. trzynaście, a tutaj dziesięć. Zobaczcie, jak to wygląda. Jedna osoba na pociąg, pięć osób. Także to miasto bardziej idzie na kolej, ale jednak tutaj Uxbridge, no to jednak więcej osób sobie czeka na... Zobaczcie, aż dziewięć osób na dyliżans. Jednak tutaj te dyliżanse bardziej yy, dla tych ludzi. Mamy trzynaście, to mamy siedem. No wi wi wiecie, wiadomo, że mamy więcej pojazdów tutaj na, na tej linii. Yy, mamy tylko jeden pociąg, ale może też zabrać więcej pasażerów. Tutaj zabrał pięć osób. Okej. I ktoś tam czeka. Tak, jakieś dwie osoby sobie czekają jeszcze. Ale dyliżans tutaj zabrał, przypuśćmy, trzy osoby. Także już więcej niż tam czeka. Gdzie jest kolejny? O, tutaj w jakiejś sobie kupie jadą. Ten zero, ten zero i ten zero. Okej. Wszędzie zero. Tutaj zero, ale tu już chyba wszystko zostało zabrane. Jeden czeka pięciu. Okej. Czeka pięciu. Tu sobie już pociąg jedzie Pię- z pięcioma osobami. Pokażcie mi, jak prezentuje się tutaj yy, szesnaście i dziewięć. O, widzicie. siedemnaście, osiemnaście i dziewięć. No to jednak pociąg, moi drodzy. Jednak pociąg to wygrał. Więcej osób korzysta tutaj z kolei. Bo chyba patrzę dobrze. No to jest to, jest to, nie? Warstwy miejsc docelowych, czyli ile osób, e, prawda, chce gdzieś jechać. No to więcej osób chce jechać koleją niż jednak tutaj taką drogą zwykłą. Także pociąg wygry- wygrał. Zobaczymy, jak to będzie, moi drodzy, w kolejnych latach, gdy te drogi będą asfaltowe, pociągi, pociągi dużo szybsze, autobusy dużo szybsze, pojemniejsze. Także sprawdzimy sobie to, ale jak widzimy na rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty, pięćdziesiąty drugi, no to wygrały, wygrał pociąg. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, aby nie ominęły Was kolejne filmy. No tak to się zmienia, ale jednak bardziej jest to na, na kolej cały czas, jak widać. Dobrze, moi drodzy, więc widzimy się na kolejnych materiałach. Piszcie swoje propozycje eksperymentów w opisie, co bym mógł tutaj sprawdzić, a ja się z Wami żegnam. Na razie, pa pa.